Witam Państwa serdecznie na odcinku. Dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego października, <clears throat> a więc ostatni dzień, jak to się mówi, przed Wszystkimi Świętymi. <clears throat> Dzisiaj porozmawiamy o firmie, o firmie Benefit. Benefit taka firma i chciałem z ciekawości zobaczyć, co to za firma, ale jak zobaczyłem cenę, ile akcja kosztuje, jedna dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt, to ja się za głowę złapałem, że takie, że takie akcje tyle mogą kosztować. No więc mówię, zobaczę, co to w ogóle jest za firma, więc spoglądam na tą firmę, na historię i tak dalej. I co to wyczytałem? Misja jakaś. Jest to misja system oferuje w Polsce i za granicą usługi, które pomagają osobom w różnym wieku osiągnąć poczucie satysfakcji, zadowolenia wysokiej jakości. Program sportowo-rekreacyjny Multi-Pa, coś tam, coś tam działa od blisko dwudziestu lat. I możecie sobie Państwo tam <laughs> zrobić stop klatka i prze-, przeczytać. A więc jeszcze zobaczę historia, historia firmy. A więc powstała, spółka powstała w dwa tysiące dwudziestym roku właśnie, dokładnie dwa tysiące, dwa tysiące trzy zaczęła się wykluwać, tak, później dwa tysiące sześć wprowadzenie na rynek programu MultiSport, później dwa tysiące trzy dynamiczny rozwój, program jakiś multi tamtego, wejście na giełdę chyba dwa tysiące jedenaście, dwa tysiące trzynaście na naszą polską giełdę, super, dobrze, Przy-, przyłączenie spółki my Benefit, a więc jakieś tam dodatkowe, możecie robić klatki stop, czytać. Dalszy wzrost tutaj firmy, przepraszam, zostaje symboliczny liczba półtora miliona kart sportowych. Dalej tutaj łączna liczba kart sportowych jest dziewięćset tysięcy. Zobaczcie, rośnie liczba kart MultiSport, jakaś tam właśnie karty. Program uzyskiwał już milion osób w Polsce. W dwa tysiące dwudziestym półtora miliona użytkowników pro-, programu MultiSport. I na tym tutaj zaprzestaniemy. Jak ktoś chce, może sobie tutaj wejść na stronę ich, tutaj Benefit, dokładnie benefit systems kropka p l i sobie poczytać tutaj o ich działalności, produkty, MultiSport, MultiLife, to takie, mówię, zdrowe odżywianie i tam inne programy. Możecie Państwo tutaj dołączyć. W językach mamy tą stronę chyba tylko polski i angielski. To tyle, jeżeli chodzi o tą stronę. No i chciałbym dodać, że jesteście <laughs> Państwo na kanale Nie Palę, Bo Inwestuję, ale na chwilę obecną się z tego nie utrzymuję. I jeżeli chcecie do mnie jakiś mail napisać, to jest tutaj taki podany. Proszę bardzo, co tam chcecie wybrać, jaką firmę bym wam, wam z-, przeanalizował. Jak to się mówi, ofiara dobrowolna też zawsze jest wskazana, jakiś tam donate, czy tam, czy tam co łaska. Jak ktoś chce, to zawsze może mi tutaj zahaczyć, przecież mogę podać numer konta, nie widzę problemu.
Ale dusi grosze są i nie życzą sobie, żeby cokolwiek komuś dawać, a więc ja cały czas działam w tym temacie i tutaj zaznaczam sobie i od razu, od razu mówię, że nie jestem żadnym radcą, doradcą finansowym tutaj. To są moje po prostu wróżby, które my będziemy na tym kanale, mówię, z kuli wróżyć. To dotyczy naszych akcji, a poza tym, jeżeli ktoś jest pierwszy raz, to bardzo proszę, subskrybuj ten kanał, bo przecież po co to się robi wszystko, aby, aby pocieszyć człowiek się też cieszył, że ktoś ten kanał ogląda i ktoś subskrybuje. Jak małe dziecko się cieszy, jak ktoś dojdzie na, do, do tej mojej rodziny. Nie palę, bo inwestuję. Ja cały czas próbuję nie palić. Dzisiaj na przykład nie paliłem od samego rana, a mamy godzinę jedenasta pięćdziesiąt cztery, a więc na chwilę obecną wytrzymuję, wytrzymuję, więc zobaczymy, jak długo, może jednego zapalę, ale staram się i oszczędzam. Oszczędzam i to bardzo mocno, nawet na jedzeniu naprawdę też oszczędzam. Trochę ten program Nie żryj tyle, trochę mi przysiadł, ale może <clears throat> kiedyś wrócimy do tego tematu. A więc jeszcze raz zaznaczam, że nie jestem tutaj żadnym radcą, doradcą finansowym, więc proszę tutaj tą etykietę przeczytać sobie, nakleić na głowę, żebyście czasem nie myśleli, że tutaj jest, tutaj jest dobry, jak to się mówi, cynk, kupuj, kurna, kupuj, a później stracisz wszystko. A więc idziemy do naszych dalszych rozmów w temacie. Tak jak, tak jak już mówiliśmy w tej, tutaj na tej firmie Benefit Systems, jest to firma, która kurczę, nieźle się rozrosła i teraz będziemy analizować tą firmę i zobaczcie, jakie akcje są drogie, dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć złotych, ja pierdzielę. No i mówię, zobaczymy na tym wykresie, co tu słychać. A więc coś tam porysowałem, coś dorysowałem, jakieś tam wzorce porobiłem i to, co widzę na tym wykresie, no to widzę, ciemno widzę, czarno widzę, no jakiś tam tutaj układ widzę, od tego miejsca było wybicie do tego, maksymalnie spadek był i to bardzo ciekawy i mówię, mm, tutaj jest pół na pół, a więc tutaj siedemdziesiąt osiem widzę tutaj, no gdzieś w tym miejscu, no maksymalnie może dotąd, może, może dolecieć, ale mówię pół na pół, mogę to, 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 to nazwać, że, że tyle może maksymalnie polecieć ten wykres, a więc ten wykres bardziej tu poleci w te miejsce na siedemset tutaj, no, na sześćdziesiąt jeden FIBO i tutaj no nie sądzę, żeby to jakieś były większe spadki od razu, tak, od razu większe spadki, bo jeżeli narysujemy takie FIBO od tego miejsca, pociągniemy do w górę, to moje dwadzieścia trzy FIBO, tutaj złote FIBO, to wychodzi na tym klastrowaniu, na tym, więc no jest szansa, że to wszystko pójdzie. Natomiast sto sześćdziesiąt jeden FIBO to jest to miejsce, gdzie pierwszy zakres będzie taki ala spadkowy, a więc mówimy tak, jest spadek, tutaj podrygać, tu może podrygnąć i tu może się zjebać. Tutaj. O, to będzie miejsce. O, niepotrzebnie tu brzydkie słowa mówię, ale zawsze się podniecam tym, że coś rysuję i coś może nam faktycznie fajnego tutaj wyjść.
No i co tutaj dalej może być? No patrzę na, jeszcze na strukturę tutaj, tutaj fal, tutaj R S I, jak to wygląda. No to wygląda tak, jak wygląda. Już jakiś tam pewny rozłam narysowałem tego wykresu, jak ja to widzę. Na jednodniowym to może nie, ale na tygodniówce rozrysowałem sobie tutaj jakiś plan i ten plan działania, że ten wykres powinien pójść do dołu aż do R S I trzydzieści, że ten R S I trzydzieści by zawadził. Nie wiem dokładnie, dokąd to może polecieć, ale przypuszczam, że no może tutaj dosyć ciekawie zlecieć. Na pewno tutaj poziom, który nam pokazuje, to jest poziom tutaj FIBA z trzydzieści osiem FIBA, czyli trzydzieści osiem procent spadku. Tu wygląda, że od tego miejsca by było trzydzieści osiem spadku. No to tak wygląda, że jakby więcej, ale patrzę na całościowe FIBO, to jest około trzydzieści osiem spadku. A więc no jest miejsce, gdzie może ten wykres się zatrzymać i, no i może tu być dalszy wzrost ku, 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 ku górze, ale czy będzie ten wzrost ku górze, to, to tego nie wiem. I teraz tak patrząc jeszcze tutaj, o, takie FIBO się przykleiło, nie wiem po co się przykleiło. Myśmy patrzyli jeszcze one to one, tutaj zagrania od tego górnego do tego górnego i przenieśli tą kreskę tu w to miejsce, więc widzimy, że no chęci jeszcze są na duże, fajne wzrosty. Czy te wzrosty nam będą tutaj szły tak jakby chcemy? No skąd mam wiedzieć? No, no możemy tutaj narysować, że jakby tutaj do tego miejsca dojść, to wzrosty by były ze trzysta procent, ale w jakim czasie to trudno Państwu to powiedzieć. Na pewno mi się wydaje, że ta linia w przyszłości powinna być osiągnięta, czyli ta trzydzieści osiem FIBO. Skąd ona się wzięła, ta trzydzieści osiem, to gdzieś w tym miejscu, żebym zahaczył, w tym miejscu gdzieś ją wyrobiłem, ale czy to tu było, czy nie było, czy, czy niżej było, czy od tego miejsca? Tak, od tego miejsca zaznaczyłem, od tego miejsca zaznaczyłem, hmm, takiego skupiska tutaj nerwów, <laughs> że pójdzie do góry i tak, tu więc wyliczam. No dobra, więc no to chyba na tyle będziemy tutaj to męczyć, męczyć ten wykres. No kurczę, no dwa tysiące trzysta taka cena to jest po prostu kosmos. Dla mnie to jest kosmos i na chwilę obecną mówię, no ja tu widzę spadki. I tak jak powtarzam, jeżeli mi się utworzy, mówię, formacja mi się utworzy, właśnie ta moja R S I, gdzie tutaj będzie właśnie coś takiego, ja wtedy postanowię sobie, może, może postanowię zainwestować. Nie mówię, że będę inwestował, ale mówię, poobserwuję go sobie i wtedy tu mogę zainwestować. Jeszcze spojrzę tak sobie takim oczkiem malutkim, jak to wygląda od strony czterech godzin ten wykres. Zobaczymy, czy tu coś się szykuje dobrego na tych czterech godzinach, czy raczej wielka chujnia. I skasujemy sobie tego wielkiego tutaj pomocnika rysowania trendu z kuli.
I może zerkniemy, czy tu coś się szykuje jakiegoś na teraźniejsze moce. I to, co by tu sprawdzić, to co by tu sprawdzić, to sprawdzimy, jak wygląda trend spadkowy od tego miejsca do tego, więc tutaj zaliczył, tutaj zaliczył poziom, zaliczył nam poziom właśnie tego spadku, więc no co tu dużo mówić, jest trend spadkowy e, zaliczony, więc no i lecimy raczej chyba w dół. I tutaj nie ma dyskusji, tak według tego wychodzi, no i, no i tyle, no. Żeby coś tutaj pomyśleć o lepszym wzroście, no to jeszcze by trzeba by parę rzeczy sprawdzić. No tutaj nawet się formacja nowa tworzy, tu jakaś formacja się tworzy, no. O, tu mamy formację, kurczę, to mamy formację sześćdziesiąt. O, to mamy formację, gdzie, gdzie po prostu dojdzie ten wykres, no. Mamy formację motyla, no. Motyla sobie proszę wpisać, formację motyla, jak wygląda do dwieście, no może nie tyle, bo do dwieście sześćdziesiąt jeden powinno chyba być, nie? Maksymalnie. No ale gdzieś do tego macie miejsca odbić. No to tak jak rysowałem, tu dojdzie, później odbije i, i taka będzie z tego zabawa. No co tu więcej tutaj powiedzieć, no ja to nic szczególnego nie widzę. A ten wykres tutaj ma, szanowni państwo, ma tutaj jeszcze miejsce dziurkę, dziurkę. A ja lubię dziurki, jak to nie lubi dziurki, kurna, panie, jak to dziurki nie lubi, tu jest jakaś dziurka. A więc będzie coś takiego, że ten wykres faktycznie <laughs> może dwa, was zaskoczyć. No on tutaj dojdzie do tego miejsca, a następnie może pójść tą dziurkę wypełnić. Jakby tą dziurkę wypełnił, by tą dziurkę wypełnił, to faktycznie tu może jeszcze polecieć w drugą stronę dwadzieścia procent. No więc fajna sytuacja by to była. No i co tu więcej? Jakby była taka sytuacja, no to, no to super. No to tutaj po zakończeniu tej, tej, tej fajnej sytuacji, jakbyśmy rozgrywali, nie wiem, od tego miejsca, załóżmy ten wykres trendowy do tego, to mamy, mamy też to samo co tutaj, tak. Tu jest obojętnie i, i trend tutaj byłby siedemdziesiąt osiem, tak. Dokładnie to sześćdziesiąt jeden. Zaraz sprawdzę Państwu, bo tu jest taki jest, mówię, formacja, która tak dużo nie wróży nam. Ja to jak taką formację widzę, to zmierzam sobie w ten sposób i no, no, no to tak by było. Gdzieś koło tego by tutaj wykres, <clears throat> koło tego wykres mógłby tutaj nam pójść. A więc mówię, ja mówię, jeżeli by coś by tu miało nam odbić, to jest tutaj miejsce, dziurka, gdzie po prostu wykres może wrócić i ją po prostu wypełnić. A jeżeli ją po prostu nie wypełni, tak, bo tak może się stać, że ją nie wypełni, po prostu ją ominie, bo po co, po co, po co to robić, tak?
Więc on może spokojnie zaliczyć te poziomy, które tutaj mówimy, tutaj o tych, na dniowym zrobimy teraz, na dniowym, to, czyli tutaj gdzieś może zaliczyć i tutaj spokojnie musimy zapamiętać ten poziom i on sobie wtedy ładnie, ale to ładnie sobie go odrobi, ładnie sobie go odrobi. I tutaj trzeba mieć to na uwadze. I czy, czy on tutaj zrobi nas w ten sposób, że, że odrobi? No zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze spojrzymy na jakieś dziurki, które się może tworzyły gdzieś tu po drodze. No po drodze to nie widzę tutaj dziurek żadnych, ale dziurka jest! Wyłapałem dziurkę, szanowni państwo, dziurka się tworzyła w tym miejscu. A więc dziurka jest, jedna dziurka jest w tym miejscu, tak. Zobaczymy, czy jest dziurka. Tak, dziurka jest, to jest w tym miejscu. I następna dziurka jest w tym <laughs> miejscu, też dziurka jest. No. W tym miejscu jest, no. To odtąd dotąd wywaliło, no i tyle. No i tu mamy, to mamy, to mamy, ale dziurki mamy. I co tu będziemy tutaj snuć więcej? No co będziemy snuć? <laughs> To zrobimy, pociągniemy dalej, tu zrobimy pomiar, tutaj sprawdzimy jeszcze tą dziurkę. O! I tu jest ta dziurka i jak zrobimy na teraz tygodniowy wykres, proszę bardzo, czy jest jakaś szansa, by te dziurki weszły? No, no jest. No to mamy dwie dziurki. No. No tak więc tak to wykres nam wygląda, szanowni państwo. Poziomy dziurek to narysujemy tak pi razy drzwi. Pi razy drzwi, pi razy drzwi, żeby tam mówię mniej więcej, żeby to było dla państwa, dla, dla was, dla oka waszego, tak mniej więcej. No żeby do tego. Jakby coś, to tutaj możemy próbować wejść jakimś malutkim kapitałem. O! No i to są te miejsca. Nawet tutaj zaznaczyłem ten poziom. Już nie pamiętam, co to był za poziom, ale mówię. Mamy już rozszyfrowanie. A, to był ten poziom tego kwadratu tutaj, overbalansu, gdzie ten wykres. No i, i wszystko bardzo ładnie nam tutaj pokazuje. I no, tu więcej mówię. Mamy zaznaczone poziomy, gdzie mamy wejścia, gdzie mamy spadki. No, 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 ja tu więcej do nic dobrego, ani dobrego, ani złego nie widzę. No, to, co wyrysowałem dla Państwa, jest jak jest. A więc no, czekamy na te spadki tutaj. Ja tu bym nie chciał, żeby to ten, ten wykres tutaj mi tu gnał do góry, no to bo to będzie, jeżeli tu wykres poleci tutaj do góry, to już będzie po prostu, mm, no to może być już tutaj wybicie w górę, będzie, może być dalszy trend wzrostowy, no może być, ale mówię, To, co my tu narysowaliśmy, mamy tutaj te dziury porobione, więc te dziury mogą, ale nie muszą po prostu być zaliczone, ale powinny być zaliczone. Jaki to będzie czas, czy, czy, czy teraz, to zobaczymy, do ilu to dojdzie, ale mówię, na chwilę obecną, no to jest to, no to ładnie to idzie, <laughs> ładnie to idzie, panowie i panie. No z pięćdziesiąt procent jeszcze może to to pyknąć tutaj od tego miejsca i, i tyle. A więc to na tyle. Benefit System rozpracowany, korporacja, tak, proszę Państwa, uśmiecha się kobieta, bo, bo co ma za wyjście? I, no i ty, tak wygląda w ogóle to wszystko. A więc to na tyle. O, tu nawet Butterfly'a sobie włączyłem, żeby zobaczyć te rozegrania. Jest tego dużo. A więc kończymy, a mówię niedługo, mówię, rozpracujemy jeszcze Budimexa, Budimexa jeszcze rozpracujemy, on jeszcze w pełni nie jest zrobiony, ale Budimexa jeszcze tam rozpracujemy wieczorkiem, więc mówię, jak będzie, to tam mówię, zobaczę, może rzucimy tego Budimexa jeszcze i tyle, tak, więc tak to wygląda. A więc kończymy dzisiejszy tutaj, tutaj wywód na temat, mówię, te, tej firmy, która chyba biznes tylko i sportowy, kartami biznesowymi robi, ma aplikację i to ludzie po prostu dzięki temu mogą kupować, mogą, mogą uczestniczyć, no po prostu i działają sportowo dla swojego zdrowia, więc tutaj jest no, fajna, fajny sposób. Jak chcesz, to subskrybuj ten kanał, byłoby fajnie, że nie tylko, że jak chcesz, no ja, ja to bym bardzo chciał, więc mówię, zapraszam do subskrypcji, niech nas będzie coraz więcej. Ktoś tam mówi, że, że a byle do pięćset, no <laughs> ja nie wiem, czy te pięćset osiągniemy tak szybko, czy będzie takich wariatów jak ja, pozytywnie myślących i chcących inwestować. I no to, <laughs> no to okaże się, czy większość jest takich lamusów, takich, że tylko chcą takie, no, oglądać filmiki, pięć sposobów jak zostać milionerem, pięć sposobów jak inwestować, mówię, w E T F-y, pięć sposobów, albo pięć, a wybierz pięć akcji, no kurwa, no, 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 no to są takie filmiki, gdzie ludzie kupują. Ja inwestuję po prostu to, co nie wypalę na tym kanale i to jest najważniejsze. Mam też stworzone konto I K E, toż tam już tam pieniądze tam już trochę dopakowałem, jakby jak się uda, to tam mówię, może ten limit dopakuję, ale za, nie wiem, czy to dopakuję, czy mam, czy mam na tyle werwy i siły, żeby po prostu no, mieć tyle kasy, żeby dopakować. No, ja już, ja już kartofle jem ze, ze, ze smalcem i, i z tym, i z cebulą, żeby kurwa te konto dopakować w pełni na I K E, ale czy się uda? No to chyba zaraz trzeba będzie jeść chyba kartofle bez smalcu i cebuli, no. <laughs> Ale no żartuję, ale no po części no tak jest. Jak chcesz się mieć jakiś plan, jakiś ma się cel, no to trzeba, jeżeli chcesz go zrealizować, no to na czymś trzeba to zrealizować, no. No wiadomo, no, ktoś mówi, że na przykład no, on nie wyobraża sobie, żeby zjeść coś i kurczę, nie było na ziemniakach na przykład mięsa. No ja mówię, są skwarki o, o, ze smalcu i się śmieją osoby na, X, na tym, no, na Discordzie się śmieją. No ale no tak to jest, no, nikt nie pamięta dawnych czasów, ale za dawnych czasów to, to tak było, no. Ja pamiętam, jak jeszcze babcia żyła, no to by, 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 była ziemniaki, sterta ziemniaków, by, by okroszone jakimś skwarkiem, gdzieniegdzie cebulka do tego i był do tego barszcz taki zrobiony biały, na talerzu podany, bo ja akurat nie lubię taki jak świnia jeść, kurwa, wszystko razem. No i to były takie obiady się jadało dawniej to, i to było zdrowe obiady, a dzisiaj no wszyscy mają długie zęby, kurwa, i każdy by chciał tylko mięso, mięso. A ile jest rodzin, co po prostu wyrzuca jedzenie. No, ja też jestem zbulwersowany, tak samo i u mnie w domu, tak samo i ciężko jest nauczyć niektóre osoby w rodzinie, że po prostu trzeba oszczędzać. No, każdy produkt, który jesz, to ktoś to musiał wykonać, czy to, czy to chleb, czy, czy to kiełbasa, czy cokolwiek. No po prostu to ktoś musiał wychować, wy, wykonać, ciężką pracę wykonać po prostu nieraz to i, i o, z pota czoł, pot się leje, żeby coś takiego dla ciebie zrobić. Czy wędliny, czy, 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 czy chleb, czy, czy wszystko, nie? Nawet i te durne ziemniaki to trzeba zasadzić w polu, trzeba dbać, trzeba pryskać, trzeba później to wykopać, zebrać rękoma, worki załadować, wysłać, kurczę, do, do, do hurtowni, a z hurtownia do, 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 do jakichś lepszych sklepików, a z sklepików dopiero do sklepików, no i później ta cena jest taka, jaka jest. Chociaż mówię, na wsi to też ludzie by chcieli nie wiadomo kurwa ile zarobić i, i te ceny po prostu też wywalają w kosmos. Nie dziwię się, że później Polacy do, dowalą produktów z Ukrainy tańszych, żeby po prostu no, zrobić troszeczkę mały oddech, czyli taką korektę, bo jak kurwa tylko ma wszystko iść w górę, no to potrzebna jest korekta, a jak korekta, no to wiadomo, trzeba po, po, pokupić różne tiry produktów z Ukrainy za jedną trzecią czy jedną dziesiątą ceny, no i wtedy się człowiek, no tą korekta powstaje wtedy, no i, i wyhamowanie takich idiotycznych wzrostów, gdzie po prostu jedni się bogacą, a drudzy cierpią. No, więc ja uważam, że w dzisiejszych czasach czas wreszcie po prostu zacząć brać sprawy w swoje rę, rę, ręce i po prostu robić sobie weki, robić swoje jakieś wędliny. Nawet jakieś kupić tanie sery możesz kupić.
Człowieku, możesz kupić z dziesięć kilo sera taniego, jak będzie po, po groszu, zapakować je w słoiki i standaryzować, masz kurwa ser wekowany w słoikach, otwierasz lodówki, włożysz, wyjmujesz, masz na kanapki. No to tyle jest pomysłów, że po prostu, że szok. Ludziom się po prostu nie chce nic. Jak im dobrze, niedługo Putin przyjdzie, kurwa, będzie tak dobrze, że zobaczycie, że majtki będą srać, kurwa, w biegu. Wszystkiego dobrego, do następnego odcinka, cześć.